Do pracowni plastycznej zakupiliśmy glinę, dzięki której możemy zapoznać dzieci z nową techniką rzeźby. Nasze zajęcia plastyczne głównie przyciągają dzieci mm, wczesnoszkolne. Takie warsztaty rzeźbiarskie mogą zainteresować dzieci starsze. Mniej więcej od dziewiątego roku życia dzieci wchodzą w stadium e, wczesnego realizmu. I jest to bardzo dobry czas na to, żeby ćwiczyć i zwracać uwagę na proporcje, na e, spostrzeżenia natury, na obserwacje, na spostrzeżenia przestrzeni. Warsztaty rzeźbiarskie mogą fajnie pomóc w przepracowaniu tych tematów. Dzieci młodsze, które przechodzą w swoim rozwoju etap schematyczny, również świetnie poradzą sobie z rzeźbą. Glina może wspomóc rozwój motoryki ręki oraz zdolności manualne dziecka. Jest to czas, w którym dziecko powinno pracować głównie z wyobraźni, dlatego mogą powstać fantastyczne i ciekawe rzeźby. Możecie przygotować się do takich zajęć szkicując. Rysujcie dużo z obserwacji, zwracajcie uwagę na proporcje, na budowę ciała, na anatomię. Rysujcie dużo twarzy, głowy, rysujcie dłonie, możecie rysować również całą postać. A teraz uwaga, dla uczestnika, który udowodni, że pracował i przygotował się do naszych zajęć, przedstawi nam teczkę z, ze szkicami lub szkicownik, będziemy mieć fajną, twórczą i kreatywną e, nagrodę. Także warto. Dzięki takim szkicom na pewno łatwiej będzie Wam się pro-, pracowało podczas e, zajęć. Jak tylko będziemy mogli się spotykać w naszej pracowni, na pewno e, ruszą warsztaty rzeźbiarskie, na które serdecznie zapraszamy do pracowni Poddasze. Mam nadzieję, że odbędą się one już niedługo i będziemy mogli spokojnie oraz bezpiecznie e, twórczo pracować na poddaszu. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia.